I teraz na samym początku odbierzemy sobie te nagrody. Dobra, i teraz tak, tu. No i szósty dzień. 6000 mam wolnego punktów wolnych. Dwie skrzynki dodatkowe. I tak. Jak wygrałem, odblokowałem komandorów. Już nawet. I tak, ten statek sobie zrobiłem tak. Jak nie chodzę, wszystko się naprawia o połowę. Z pół minuty już na 15 sekund. I tak. Tutaj otwieram, mam dwie skrzynki. Stworzymy sobie skład bounty. I ten. Stop. Tak. Czego nam brakuje do ulepszenia maksymalnego tego naszego statku? Tego, fire control. A ja chcę szybko. 3 max. A mam jeden. To za mało. No tak, tu jeszcze jest jedna nagroda. No. Jeszcze więcej tego, o. Nie. Dużo tego. Teraz tak. Za ile możemy mieć następny poziom statku? Aha, to już go możemy. A jeszcze następny jest za 14 z tej wolnego. Najpierw tego. Kupujemy. Jest. Już wiemy, że St. Louis. Na razie sobie zostawimy. Dlaczego? A dlatego, że no będzie nam potrzebny między innymi wtedy, kiedy tym właśnie zakończymy bitwę. To następnie będziemy się grać. Tutaj na maksa, fire control o jeden wyżej i tak. To z fire controlem jest problem. Widzicie, prawy statek na maksa, ulepszony. No tak, było właśnie cięcie, musiałem na chwilę wyjść. I tak. Tutaj dajemy tego komandera i tak. To jest nie pokazuję. A że jak to damy, będziemy mieli pewnie. Tego nie. Możemy.
To może nie. Tego po prostu użyję. Właśnie wczoraj tyle dostałem. Dobra. Teraz tak. Sobie na szybko zagramy. Tak, aby wyrównał się nam czas. Tak jak i tyle, ile powinien trwać nasz odcinek. Około 20. I tak. Granic 5. Tak myślałem, że to jest akurat ten Profesor L. Dlaczego? Bo nazwa mi się już kojarzyła. Kiedyś tam grałem na kompie. Nie wiem, czy ja wam mówiłem, ale jak ja sobie ostatnio grałem na PlayStation to tam... Ile? O. O, już mogę strzelać. Aha. To tak. Co? A jest, tutaj. Dobra, nie widziałem. Tu tam akurat na komputerze miałem. Nic nie zrobiłem tym akurat. Tutaj tego statku nie ma, ale to jest Wielka Brytania i do tego ten. Wielka Brytania, do tego pancernik, którego tutaj akurat się nie znajdzie. Niestety. To jest tak. Nic nie zrobiłem za bardzo. Ale i tak zarobiłem milion. Tak się bardzo zdziwiłem wtedy. Dobra, teraz potrójne ma? Od kiedy? Podwójne zawsze miał. Ale patrzcie, patrzcie, ile trafiłem. Raz. Ale patrzcie. Torpeda. Tam moja świnka morska łazi tam. Czekajcie, wezmę ten karton. Jeszcze mi go zje. Jak to czasami robi. I tak. To się pewno wystrzelimy w tego tu. To jest tak, chwilę się to ładuje. Jeszcze chwilę. O, tam właśnie... O! Już lecą torpedy.
Crazy Krym. Aha. Dobra, widzicie? Ten to samobójca prawdopodobnie, nie? Landley. No jak widać w tej bitwie tak za dużo nie zrobiliśmy. Ale na pewno się gra o wiele lepiej mi tym właśnie statkiem, dlaczego, bo ma już torpedy. Do torped się właśnie przyzwyczaiłem, jak grałem tamtym moim statkiem. A dokładnie Dianą. Tym jej poprzednikiem. Crysonem, czy jakoś tak. Czekaj, bo na fullu nie jesteśmy. Ciekawe, to możemy sobie przyspieszyć. Zatrzymać, tam nie zatrzymać tak dokładnie. Przystanąć obok niego. Nie torpedy, czekaj, o.
Defend our base.
Ja nie rozumiem, jak on płynie. Płynie do tyłu. No.
Our team is about to win.
Czyli tak naprawdę nic nie zrobiliśmy w tej bitwie. Jedynie tam coś tam ich obiliśmy. O, będzie mój. Solo idzie. Phoenix versus Phoenix. Kto wygra? Mój czy jego Phoenix? To jest tak, czyli mogę jeszcze raz. Proszę cię bardzo, typie. Jest! Brawo! Jeszcze w niego tak o wystrzelimy normalnie. Czyli tak. Pierwsza bitwa wygrana za pomocą Feniksa naszego. Więc tak. O, właśnie ten statek tam w oddali już wiem, jaki to jest. To jest ZSRR krążownik. Ten tam. To płynie obok lotniskowca. Skąd to ja wiem? Wczoraj jak grałem sobie na Play, nie PlayStation, tylko na komputerze World of Warships. Płynąłem Nowym Jorkiem, to mam Nowy Jork akurat, 11, prawie 12 milionów.
Idzie sobie tak sobie. Skąd mam tyle pieniędzy, co chwilę dostaję to akurat nagrody. Jakby. No, to wiecie, no. A teraz sobie odbierzemy to. To się mega przyda. Jedna. I wtedy dostajemy to. Sobie tak jeszcze pójść tam. Minigun. Tutaj ja mogę dać. Damage in time. Win a one battle. Fight this split. Dobra, czyli tak to mogę dać. Niech tam będzie. I tak. To jest na razie je zbieramy. Po to, aby potem na samym końcu to na końcu tylko tak zbraknie. Ale nie teraz. Chcę mieć więcej. Taki może sobie opening zrobimy? No może, nie wiem. I tak. W tym tygodniu, w następnym tygodniu zaczniemy nową serię. Czyli taką jakby podobną grę do Minecraft na telefon, która już zgrałem. I tak. Niedługo będzie ta seria. Bo jak widzę na YouTubie, lepiej jest Minecraft oglądany, po prostu. Tam. I tak kiedyś na odcinku mojego kolegi, jak jeszcze na PlayStation 3 zrobił tego podobno do Bedwarsów. Tylko tak, wszystko trzeba było sobie po prostu wydobyć i łóżko było tam nie trzeba tak. Jak on przegrał, jak ja przegrałem może? Ja mu zniszczyłem to wtedy, kiedy on był na Ale na pewno było easy z nim. Jak on spadł i zanim spadłem, go po prostu porobiłem mieczem. Dobra, na pewno potem zmienimy sobie na tę drugą amunicję. O nie, this is kawanić. My nie lubimy kawanić. Na pewno nie to, tylko sobie zmienimy naboje.
Enemy aircraft incoming! We're under attack!
Oj, może mi się uda tu stanąć jeszcze. To byłoby dobre. Nie, nie staniemy.
Enemy torpedo spotted.
Bo ja tu płonę, czekajcie.
The situation is under control.
Na pewno zrobimy tak. Torpedy sobie tu wypuścimy. Tutaj płynie kawaniec. Więc możemy zrobić jeszcze tymi torpedami. O, trafiliśmy go. Więc tak.
Enemy aircraft incoming.
Padliśmy. Ale dużo byliśmy tych ich. Ale Jezu, jak to szybko poszło. Wczoraj to było tak. Pancernik, pancernik, krążownik. Pancernik. To się nie dziwię, jak to był trzy pancerniki i krążownik pływał. No. Niestety. Padliśmy, więc zagramy sobie. Chcę na przykład nie pójść na... Od razu też na niszczyciele padnie tak. Tak zrobię. Jak będę mógł go kupić, tak zrobię na pewno. To nie ma sensu grać statkiem, który nie jest w ogóle nam potrzebny. Czyli między innymi ten Armory C. 11 tysięcy dla nas. Więc tak. Tutaj właśnie są... Ciało. To jest ten statek. Samson.
The destroyer.
Dobrze. Mamy go. Dobrze. Mamy go. Używam, dlatego tak mało tego. O. Jasne. Przynajmniej jest tego upgrade. O. Tego nie ma tam. No ma ulepszymy ten statek na pewno. Spoko. Mamy tak. Dobra, mamy na pewno ten, no wiecie, o co chodzi tam z tym. Energię maksymalną. Jakiegoś kapitana damy. Amerykanina musimy. Co to jest ten barak?
A im battle jest, dobrze. Więc tak, płyniemy bez kapitana. Tak na razie widzę, że bez wyposażenia nawet. Tak. A, wchodzimy już, dobra. Samson płynie. Mój. Gramy w czterech niszczycieli. Co to będzie? I patrzcie, i trzech to są tacy jak ja. Takie kolory tych ludzi. Jo. Tak powiem. Więc tak. Jak to maluch, gdzie on? A, położył się. Zapraszam was też do obejrzenia tym. Jest to skoki narciarskie. Tak, skoki narciarskie Polaków. Pod nazwą Jak to Polak skacze. To są z roku 2019, jakby coś z tego roku właśnie skoki, na których też ja byłem. Naprawdę fajnie było. Derzyki, kontra derzyki. Tutaj pierwszego im zatopiliśmy. Żeby tak. I oni nam. Tak, jakieś dziwne muzyki znowu nie słychać. O Jezu. Niech idzie ten. Znowu wystrzeliwuje torpedy niepotrzebnie. Tak. Ej, tak dziwnie. Znowu. Znowu są takie ściny, jak widać. O. O! Chyba powrócił. Pewno tylko wypuszczę. Dlaczego? Bo dwie aż tak nie są potrzebne na tak zniszczony statek. Dobra, torpeda weszła. Na pewno sobie zrobię o tak, o, myk.
Ej, nie podpalać mnie. Już to kiedyś mówiłem.
Enemy torpedo spotted. Destroyed an enemy ship.
Zatopiony. Czyli tak, płyń w to. O Jezu. A tamten wszystkie ominął. Tak. Znowu przegrywamy. Dobra. Wychodzę i tak mówię. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Tak mówię. Cześć.